Widzowie, w odcinku, w którym wam opowiem, jak to się stanęło, że ponad przez trzy miesiące nie nagrywałem i dlaczego taki film, a bardziej tytuł, więc zapraszam do oglądania. Ogólnie, widzowie, jednym słowem, przez to, że y, napisałem w koncie, czy bardziej po trzech miesiącach na postach, że odzyskałem konto. No i pewnie o ile ktokolwiek z was myślał nad tym, czemu tak długo nic nie wrzucam, czy skończyła mi się wena do nagrywania, to nie. Ogólnie dlaczego straciłem konto? Było to tak, jednego dnia, wiecie, grałem sobie wszystko, zwykle już planuję nagrać dla was jakiś odcinek, nie wiem, Phasmophobia, Minecraft, roz, rozmyślam, nie? No i widzę, mój komputer dostał blue screena, z jakiej to racji? Siostra pomyślała, a podłączę sobie, kurde, mać mi mikser do tego, yy, do yy, kontaktu. I nie wiem, co się stało. Nie wiem, jak to się stało, ale po podłączeniu, czy jakoś, nie wiem, prąd, czy co, czy wolty, czy inne te sprawy, postanowiły, a mój komputer zacznie lagować, gdy siostra będzie używała miksera. No, to tak trochę śmiesznie, ale no. I dostałem blue screena. Mój komputer więc zamiast włączyć się normalnie, postanowił, ej, wiecie co? Kurde, tak, tak ciekawie, nie? I zaczęło mi nagle z dupy yy, ten. I okazało się, że po prostu już, chłopie, karta graficzna coś się zesrało, obsrało i w ogóle we wszystkich grach poniżej trzydziestu F P S-ów, nawet na najmniejszych ustawieniach. No i myślę tak o, jakieś, nie wiem, czy to zwarcie, czy co to się stanęło, że komputer, znaczy karta graficzna, procesor, czy co to tam się cokolwiek wystrało, postanowiło, że a dobra, zapisuję się tak, że trzeba robić restart komputera. Idziemy tam do sklepu, do informatyka, czekamy tydzień, oddajemy mu komputer, wiadomo, przed tym. No i no, dostajemy, okazało się, że coś tam się spaliło, bo dosłownie, nie wiem, prąd albo tam jakoś, nie wiem, trochę mocniej zaczął płynąć, czy no coś tego typu, nie? No i widzę restart komputera i informatyk mówi tak o, ogólnie coś tam z naszej, coś tam z karty pamięci udało, że tak powiem, połamała się coś tam bla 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 i zapisały się tylko poszczególne rzeczy i mam takie, Jezus, jeżeli ja po raz drugi stracę kanał na YouTubie, to się zesram, jednym słowem. No i tak podpinamy komputer do prądu, trochę się ładuje, coś tam system, bla bla bla. Mam na pulpicie, chłopie, nie wiem, kurde, jedna trzecia z tego, co miałem. Yy, no.
Jedna trzecia jest. No i tak patrzę do, ej kurde, co, co z moim kontem YouTube? No właśnie, przecież ja miałem to sprawdzić. Włączam operę i widzę wylogowany, nie? Z konta jest i mam już takie, no chyba was dupa piecze. Patrzę YouTube, chłopie, uśmiech spadł mi, nie wiem, kurde, zrobił trzysta sześćdziesiąt i jeszcze, kurde, sto osiemdziesiąt stopni i się zamiast uśmiechniętego y, bananka, to się zrobił smutny bananek. No i co to świadczy? No świadczy to co najwyżej tyle, że jednym słowem straciłem konto. No i przez pierwszy tydzień ogólnie miałem takie, że co, co ja ze sobą zrobię? Nie, nie mam co nagrywać, nie mam właściwie co grać, więc tak o. Tata się loguje na Steama, do, na mój ten, bo on ma hasło, ale no czemu ja to mówię? Nie wiem. No i tak o, logujemy się na Steama, Gites, mam swoje gry. Bo wiadomo, Steam nie przepadnie, jak znasz hasło. No i potem staramy się, ja mówię do rodziców tak o, że przez restart straciłem swoje konto na YouTubie i bla bla bla, i tam tłumaczę rozprawkę im robię o tym, wykład. No i mówią, że spróbują ogarnąć hasło, że zgadnąć z tych rzeczy, co ja tam mam, niektóre zapisanych, bo mama jest informatykiem, a bardziej w sensie gdzieś tam coś pracuje i się zna na komputerach lepiej niż ja. W niektórych sprawach takich informatycznych. Więc jej daję i mówi, że wszystkie hasła niby jakie były zapisane, cokolwiek powiązane z tym kontem nie działają. Dobra. Eee, więc tak o. Nastaje jakiś tam przełom czasowy. Koledzy zakładają konto na YouTubie. Znaczy, no ogólnie, że jeden już ma swoje konto, drugi tam założył po jakimś czasie, na bardziej w sensie zaczął znowu do niego nagrywać. Czyli zro-, zro-, odlo-, odlodzie-, odlodowił swój kanał, nie wiem, jak to się odmienia. No i no. Za-, nagry-, nagrywają shortsy. Bardziej ostatnio kolega dopiero zaczął nagrywać shortsy, tam grupa Discord, ja sobie założyłem. No i wiecie co? No właśnie nie wiadomo co, bo kurde sam nie wiem co, co mówić już pomału, no ale dobra, lecimy dalej. I zacząłem, zaczynałem je motywować do zrobienia kanału na YouTubie po, po tym, jak straciłem, że już raz zrobiłem kanał po stracie konta, nie poddałem się, wyszło na dobre. No i zmotywowali mnie. Pomyślałem, ej, czemu nie? Jakby Spokojnie. No zrobiłem. No i tak nie miałem wen. Wrzuciłem trzy odcinki jednego shortsa, osiem subów na koncie. Oczywiście ten kanał potem usunąłem. No i sraka jednym słowem była. No i tak o. Nastał czerwiec. Dzień, w którym miałem urodziny. Miałem urodziny, było fajnie, dostałem na przykład nową myszkę. Kończyłem. Mogę mówić swój wiek, no w sumie. Nie wiem. Chyba raczej ta. No to ogólnie skończyłem dwanaście lat. Um, no i wiadomo, poczekałem sobie trochę. Jakiś tam okres czasu, szkoła, wiadomo. Moja baba od polskiego, której z całym sercem nienawidzę. Walona jedna baba, co zrobi nam, chłopie, trzy kartkówki jeszcze w jeden, w ten sam dzień, żeby zdążyć na przykład, nie wiem, kurde, przed końcem szkoły, dosłownie dwa dni przed końcem szkoły. Wszyscy wszędzie luźne lekcja, baba robi nam kartkówkę, no. Właściwie no, nie było dwóch dni jeszcze się przed końcem szkoły, ale po prostu jakiś przykład daję, nie? Po prostu bardzo ten, że nam zrobiła po prostu kartkówkę, dosłownie gdy wszędzie już były luźne lekcje. I z moim ukochanym kolegą Artemem. <laughs> Tak, strasznie go lubię, uwierzcie mi. Na sto procent tak jest. Osoby, które mają na imię Artem, pozdrawiam. A z klasy już niekoniecznie, ale no dobra. Wracając do szczegółów. No i nastały wakacje. Ten sam dzień, w którym to nagrywam i wypuszczam. Dzisiaj jest histo- historyczny dzień. Ostatnio udałem się do informatyka i mi powiedział, co mogę cokolwiek z tym zrobić. No i tam on przynudza, ja, se, ja się stoję, siedzę, nie? No i mi mówi, że jest opcja, jak y, w Google po prostu nie pamiętasz hasła. I oni ci dają jakiś tam kod, jak podasz swój e-mail po, i dopiero po jakimś tam czasie przychodzi, nie? No i odczekałem te dni do dzisiaj. Patrzę, mam hasło. Mam takie ustaw hasło. No i by było wszystko git, już bym teraz skończył, ale nie. Oczywiście. Postanowił, a kurde, przez to, że y, jestem poza domem ogólnie, bo jestem y, na laptopie, bardzo słabym laptopie. Właśnie poza domem, na wakacje niestety tutaj będę nagrywał, więc może być lekko gorsza jakość oraz mniejszy F P S, jak teraz na przykład widzicie, jak sobie gram, ale no.
Mój laptop postanowił. <laughs> O kurde, ty, ej dobra. Mam pomysł. Po kliknięciu zmień hasło zrobimy tak, że zatniemy mu całego kompa na trzy godziny. I teraz będę teraz takiego fanga puścić z czaszką, nie? Ale no. E, e, zdat- No i robię restart komputera, znaczy no taki wiesz, wiecie, no uruchom ponownie po skrócie klawiszowym tam, żeby do wyłączyć komputer i po prostu po na spamieniu w guzik wyłącz. Patrzę, Opera, jest konto, YouTube, sprawdzę YouTube'a i co? I mam kanał. I tak się prezentował ten story time. A się z wami żegnam i do w końcu jakiegoś fajnego odcinka, o ile jakiekolwiek osoby czekały, więc nie.